No! Bodzio, z tyłu się mocno trzymaj. Będzie, przecież to był cel zabrania go. <laughs> Będzie leżał chłopina. Dawaj! Kurde, on ma go wyrzucić stąd, z tej <laughs> kanapy. <laughs> Będzie, teraz. Kurwy syn Bodzio, jak się trzyma, zobacz. Jacek! <laughs> I chuj, nie ma Bodzia! <laughs> I nie ma Bodzia! <laughs> I jest po okularach. Tak. No bo kto w okularach pływa? Nie zobaczysz, bo fala była. Znaczy ten. Pianę zrobił, nie zobaczy nikt. Tylko widać, jak już leży w wodzie. Ty w okularach pływałeś? O. <laughs> Masz, siadaj sam.